Dzień dobry, witamy na podsztangą.pl. Ja jestem Trabant, my już się znamy. To jest nasz trener Bartłomiej.
Ja jestem Gieroszek.
Zaprezentujemy dzisiaj ćwiczenie quadruped Rows. Wiele z Was może kojarzy. Druga nazwa to bird-dog row, bo Brzyd nie uznaje nazwy pierwszej, która jest poprawna, bo się nie zna na niczym. <laughs> Jak to ćwiczenie wygląda, to już Bartek zaprezentuje.
Najpierw pokażemy, jak nie wygląda.
O, pokażę, jak nie wygląda, czyli pierwsza próba Bartka. Dobra. I tak, na razie <laughs> czemu to ćwiczenie chcę wykonywać i czemu Bartek zrobił je źle? Będziemy pracować na taśmach skośnych przednich i tylnych, czyli to, co Juran często powtarza, AOS POS i zostawia ten temat. <laughs> To są te taśmy i będziemy pracować bardzo mocno tutaj na stabilizacji. Zresztą jak widać, Bartek się tutaj dosyć mocno lata. Będziemy musieli ustabilizować mocno miednicę. Dzięki dopięciu pośladka po stronie przeciwnej do ręki pracującej będziemy bardzo dobrze dopinać najszerszy, pracować na nim właśnie dzięki taśmie skośnej tylnej. I tak, dawaj Bartek, wskakuj jeszcze raz. Na czym chcemy tutaj się mocno skupić? <clears throat> Pierwszą rzeczą jest ustawienie kolana na ławce. Im dalej kolano będziemy mieli do krawędzi ławeczki, w sensie im bliżej krawędzi, tym to ćwiczenie będzie bardziej wymagające stabilizacyjnie. Jeśli ktoś, powiedzmy, zaczyna z tym ćwiczeniem, dużo łatwiej będzie mu na początku ustawić troszeczkę więcej piszczeli na ławeczce, będzie miał większą powierzchnię stabilizacyjną, więc nie wybije sobie zębów. Przynajmniej na razie. Kolejna sprawa, ustawienie miednicy i ustawienie brzucha w pozycji. Chcemy, żeby biodro było wyprostowane, czyli noga, która będzie w powietrzu, musi być wyprostowana w biodrze, jednocześnie ze skontrowaną miednicą, czyli chcemy być ustawieni, pokaż na mnie, chcemy być ustawieni z miednicą równo, nie możemy sobie pozwolić na odkręcenie biodra w tej nodze wyprostowanej. Okay? To nam zapewni dobre dopięcie brzucha, dobrą pracę tutaj na pośladku, <laughs> odpowiednią dzięki temu pracę na najszerszym. Dopinamy brzuch tak, żeby zneutralizować odcinek lędźwiowy kręgosłupa. No i w zasadzie już możemy się zająć samym wiosłem. Dawaj, Bartek. Ok. I tak, staramy się w ruchu dociągać łopatkę do depresji, tak żeby lepiej tutaj prowadzić ten najszerszy. Cały czas skupiamy się na tym, żeby trzymać tutaj biodro w wyproście. Brzuch jest cały czas zamknięty, nie pozwalamy się w trakcie ruchu otworzyć. Czyli pokaż, Bartek, jakbyś zrobił źle z rotacją torsu. Ciągnąć rękę i otwierając pozycję, ok?
Mimo że wydać się może, że zakres ruchu jest tutaj większy, tak naprawdę praca na najszerszym jest znikoma, ponieważ Bartek, żeby tą pozycję osiągnąć, musi wyciągnąć łopatkę z depresji i pociągnąć na podkurczeniu łopatki do góry, pracując bardziej kapturem i gdzieś tam środkiem pleców, puszczając przy tym napięcie z brzucha, ok? Czyli jeszcze raz, napięty brzuch, napięta noga na wyprostowanym biodrze i praca najszerszym przy ściągnięciu łopatki, ciągnąc hantel w stronę gdzieś tam miednicy, zapewni nam bardzo fajne dopięcie po skosie. Myślę, że Bartek już tu bardzo dobrze czuje ten najszerszy, czuje brzuch, czuje skosy i czuje się dojebany.
Trochę tak.
Ok, ważna sprawa jeszcze, którą pominąłem, tutaj Juran mi przypomniał, bardzo ważne jest, jak mamy ustawioną głowę w pozycji. Tak jak Bartek jest teraz na tej głowie cofniętej, ustawionej neutralnie, jest w stanie bardzo dobrze dopiąć plecy, lepiej zapracować grzbietem i łopatką. W momencie, gdy on w ruchu tą głowę wysuwa do przodu lub cały czas ma ją wysuniętą, czyli zrób teraz źle, dużo bardziej będzie tutaj prowokował plecy do zgarbienia, łopatkę do wyciągnięcia do góry, nie jest w stanie tak dobrze dopiąć grzbietu. Okay? Jeszcze możemy sobie tutaj wspomnieć o progresji, której już nie będziemy pokazywać, bo Bartek zaraz umrze. Możemy sobie podwiesić <laughs> możemy podwiesić sobie jeszcze talerzyk na gumie na nodze z tyłu, tak żeby utrudnić nam utrzymanie biodra w wyproście.
If he dies, he dies.
To bardzo mocno utrudni to ćwiczenie pod względem stabilizacyjnym. Kolejna sprawa, możemy sobie założyć jeszcze gumę, czy to na hantel, czy na łokieć, tak żeby samo przywodzenie tego ramienia do ciała było ruchem utrudnionym. I tyle od nas. Dziękuję, pozdrawiam. Trabant, Bartek Gieroń, siła.
Pozdro. Ja? Nigdy.
No kurwa, dzień dobry, tutaj Trabant, to jest Bartek. Chuj.